Radny Sejmiku Województwa Śląskiego, pan Marcin Kozik. Tematem dzisiejszego spotkania jest suwerenność energetyczna. Bardzo proszę, panie ministrze.
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Elementem suwerenności energetycznej jest z całą pewnością również racjonalna produkcja, w tym produkcja samochodów. Jesteśmy za tym, aby można było produkować też w Polsce samochody elektryczne, ale jesteśmy też za tym, aby Unia Europejska nie zakazywała produkcji samochodów spalinowych, samochodów z napędem diesla czy benzyny, ponieważ ogromna większość Polaków jeździ takimi samochodami. I przez długi czas możemy zakładać, naszych rodaków nie będzie stać na bardzo drogie samochody elektryczne, które drogimi są i będą, dlatego że technologia ich produkcji jest taka, która sprawia, że ich ceny są około 30-40% wyższe niż <clears throat> ceny samochodów spalinowych. <clears throat> Dlatego chciałem z pewnym smutkiem przyjąć informację pokazującą, że szaleństwo ekologiczne, ideologii ekologicznej Unii Europejskiej trwa, że dzisiaj zostało zakomunikowane, iż Unia Europejska chce jednak utrzymać zakaz produkcji samochodów elektrycznych, samochodów spalinowych i chce dopuścić wyłącznie produkcję samochodów elektrycznych. To zła wiadomość dla Polaków. Dlatego będziemy oczekiwać, aby ta decyzja została zmieniona. Nie wyobrażam sobie, aby miliony naszych rodaków było zmuszonych do tego, aby wydawać znacznie więcej pieniędzy na zakup nowego samochodu elektrycznego. Nie wyobrażam sobie, aby w ten sposób byli zmuszani do zaciągania bardzo drogich kredytów. I nie wyobrażam sobie, aby Unia Europejska powodowała, że Polacy utracą zdolność swobodnej komunikacji. Bo z całą pewnością, gdyby te rozwiązania ostatecznie weszły w życie, to możliwość swobodnego poruszania się znacznej części Polaków, czy to z pracy do domu, czy to z dzieckiem do szkoły, czy wiele innych miejsc, byłoby mocno ograniczonych. W terenach miejskich nawet, a co dopiero mówić i myśleć o ludziach, którzy mieszkają na wsi, na prowincji, tam gdzie nie ma komunikacji miejskiej, tam gdzie nie ma miejskich samochodów, miejskiego transportu. Przyjechaliśmy tutaj dzisiaj mówić o suwerenności energetycznej. Otóż suwerenność energetyczna to też energia z węgla. Polska jest niezwykle bogata w zasoby węgla. Zdaniem ekspertów mamy go nawet na 200 lat i możemy opierać na nim polską energetykę. Z wszystkich analiz wynika, że prąd produkowany z węgla jest najtańszy.
Natomiast to, co proponuje nam Unia Europejska, czyli wiatraki i fotowoltaika, może być elementem uzupełniającym miks energetyczny. Nie jesteśmy temu przeciwni. Natomiast nie ulega wątpliwości, że nie może zastąpić energii z węgla. No, popatrzmy dziś, jest niebo zachmurzone, słońca nie ma, fotowoltaika nie daje prądu. Jeżeli nie będzie wiał wiatr, nie będą również produkować prądu wiatraki. W warunkach geograficznych, w których znajduje się Polska, elektrownie tak zwane wiatrowe, naziemne są kompletnie nieefektywne. Trzeba do nich dopłacać. Prąd produkowany przez nie jest znacznie droższy niż prąd z konwencjonalnych elektrowni węglowych. Dlatego Solidarna Polska będzie bronić polskiego węgla, będzie bronić też polskiej energetyki. I nie przypadkiem jestem dzisiaj też w towarzystwie zarówno byłego górnika i człowieka związanego z górnictwem, naszego radnego, jak i energetyka, człowieka związków zawodowych znających się na energetyce. Chcemy tutaj w Jaworznie dać jasny sygnał, że będziemy bronić racjonalnej polityki energetycznej, takiej, która będzie sprawiać, że Polacy będą płacić mniej za prąd, mniej za ogrzewanie i że Polska będzie bezpieczna, jeśli chodzi o dostęp do energii. I nie będziemy bać się tego, że Putin nagle zakręci po raz kolejny kurki, będzie jeszcze eskalował agresję i ceny gazu będą tak drastycznie rosnąć, że Polaków nie będzie stać na tego rodzaju ogrzewanie. Więc wybierajmy to, na co nas stać i czego mamy pod dostatkiem i co może nam dawać bezpieczeństwo energetyczne. To nasze przesłanie dzisiaj tutaj na konferencji.
Dziękuję, panie ministrze. Bardzo proszę o zabranie głosu pana ministra, członka Rady Ministrów Michała Wójcika.
Szanowni Państwo, przez 2 dni jeździ pan minister sprawiedliwości, prokurator generalny Zbigniew Ziobro. Po różnych miastach jesteśmy dzisiaj między innymi w Jaworznie, chociaż dzień rozpoczęliśmy w Jastrzębiu, byliśmy przed chwilą w Tychach, a za kilkadziesiąt minut spotkamy się z zarządem Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności w Katowicach i będziemy jeszcze wieczorem w Częstochowie. Jeździmy między innymi do tych miejsc, gdzie był Donald Tusk, wielki szkodnik dla tej ziemi, dla tych mieszkańców, manipulant i kłamca. My jako Solidarna Polska nigdy, szanowni państwo, nie zmieniliśmy swojego zdania, jeżeli chodzi o kwestie polityki klimatycznej, energetycznej, jeżeli chodzi o polskie górnictwo. Donald Tusk na Śląsku mówi Ślązakom, że trzeba wydobywać polski węgiel. W Sosnowcu natomiast już mówi, że trzeba szybkiej transformacji, trzeba przejść na zieloną energię. Więc on powie wszystko to, czego ludzie oczekują. To nie jest uczciwe, to jest hipokryzja i dlatego trzeba odkłamywać to wszystko, co mówił w różnych miejscach. Dlatego jest takie ugrupowanie jak Solidarna Polska, ugrupowanie, które nie zmienia swoich poglądów. Proszę sobie sprawdzić, jakie mieliśmy w tych kwestiach dotyczących górnictwa, energetyki, polityki klimatycznej zdanie przed wybuchem wojny, jak dzisiaj naszym językiem mówi wielu polityków na polskiej scenie politycznej. Dlatego Ruszyliśmy w Polskę, rozpoczęliśmy wielką ofensywę polityczną, rozpoczęliśmy od województwa śląskiego, za co bardzo dziękuję panu ministrowi, ale takich wizyt w różnych regionach Polski w najbliższym czasie będzie znacznie więcej.
Dziękuję, panie ministrze. Panie przewodniczący.
Witam serdecznie Państwa. Nieprzypadkowo jesteśmy w Jaworznie. Jest to na południu serce energetyczne Polski. W tym miejscu bardzo ważna jest jedna rzecz. Mamy naszą kopalnię, która gwarantuje niezależność, jeżeli chodzi o dostawy paliwa. Mamy nasze elektrownie, mamy bloki energetyczne klasy 200. Jest to 6 bloków energetycznych. Mamy nowy blok 910. Mamy na elektrowni Jaworzno 2 ciepłownię, która ogrzewa nasze domy. Dzisiaj przez parapodatek unijny EU ETS może to wszystko lec w gruzach, tylko ze względu ekonomicznego, nieracjonalnego, ekonomicznego. Po 2025 roku, kiedy przestanie funkcjonować tak zwany rynek mocy, z punktu widzenia ekonomicznego te bloki mają zostać wyłączone. Dzisiaj widnieją już uchwały. Jako mieszkaniec Jaworzna, jako pracownik, jako tak samo mieszkaniec Polski widzę, że w rynku polskim mamy deficyt energii i nie pozwolę, żeby regulacja unijna, która raz się bierze za metan, raz się bierze za produkcję, emisję dwutlenku węgla, będzie zamykała nasz przemysł, nasz polski przemysł. Dzisiaj trzeba wprowadzić regulację stabilizującą w Polsce energetykę, stabilizującą nasze miejsca pracy, nasz tani prąd, tanie ciepło, tanie mieszkanie w tym miejscu. Dlaczego tanie mieszkanie w tym miejscu? Dlatego, że spółki takie jak Grupa Tauron, spółka taka jak Tauron Wydobycie wprowadza z racji swojego obszaru zajmowania podatki, które są w gminie. I te podatki, które są tu w gminie, pozwalają nam taniej żyć. Bez tego będzie drugi Wałbrzych, a na to jako mieszkaniec Jaworzna, jako mieszkaniec Polski, jako przewodniczący Związku Zawodowych nie pozwolę. To mają być miejsca pracy i podatki, które pozwalają nam godnie żyć. To mają być wydawane pieniądze przez naszych pracowników w lokalnych społecznościach, w lokalnych przedsiębiorstwach, pozwalające firmom dookołogórniczym, okołoenergetycznym żyć tutaj, w tym miejscu. To ma być stabilizacja dla nas. To ma być szansa dla Polski gwarancji bezpieczeństwa energetycznego kraju. I mam nadzieję, że wspólnie z panem ministrem potrafimy na dzień dzisiejszy pokazać politykę energetyczną Polski z gwarancją miejsc pracy i z gwarancją bytności naszych bloków energetycznych.
Dziękuję, panie przewodniczący. Panie radny, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Solidarna Polska Zbigniewa Ziobro to suwerenność energetyczna i bezpieczeństwo energetyczne Polski. I o tym mówimy od samego początku powstania partii Solidarna Polska. Dzisiaj bronimy górnictwa, bronimy energetyki konwencjonalnej, ale energetyka konwencjonalna i górnictwo jest solą w oku Unii Europejskiej. Dzisiaj straszy się nas dyrektywą metanową i ogromnymi opłatami za metan. A pamiętajmy, metan to kopalina towarzysząca przy wydobyciu węgla kamiennego. Ja miałem tą przyjemność współpracy przy budowie silników kogeneracyjnych do produkcji energii elektrycznej i ciepła. I tą energię elektryczną i ciepło pozyskiwaliśmy właśnie z metanu. Dzisiaj nie możemy mówić, że metan jest czymś złym. Potrafimy go zagospodarować i będziemy to robić. Szanowni Państwo, Platforma Obywatelska, Donald Tusk, mało tego, eurodeputowany Jerzy Buzek dzisiaj mają usta pełne frazesów, chcą bronić polskiego górnictwa. Ale pamiętamy wszyscy reformę Jerzego Buzka, jak doprowadził polskie górnictwo do tak zwanej eutanazji. Kiedy Jerzy Buzek zostawał eurodeputowanym, w Wałbrzychu funkcjonowały biedaszyby. My temu mówimy stanowcze nie. Dziękuję.
Dziękuję panie radny. Zapraszam państwa do zadawania pytań. Bardzo proszę o przedstawienie się, wskazanie redakcji i jedno pytanie na redakcję z uwagi na kolejne zaplanowane spotkania, tym razem ze Związkiem Zawodowym Solidarność. Bardzo proszę pani redaktor.
Katarzyna Mikulewska, Channel 24. Panie ministrze, ja chciałam zapytać o słowa minister Moskwy o odbieraniu paszportów przeciwnikom politycznym. Co pan sądzi o wypowiedzi minister Moskwy dotyczącej paszportów i czy już państwo rozmawialiście o jakichś konkretnych sposobach karania przeciwników politycznych?
Panie redaktor, nie chodzi o przeciwników politycznych, ale tych, którzy kłamią na temat Polski i niszczą opinię Polski. Tak mówiła w wymiarze pewnej, rozumiem, metafory i symboliki politycznej pani minister Moskwa. No jest pewien problem, na przykład pani Ochojskiej, która oskarża fałszywie europosłanki Platformy Obywatelskiej, która fałszywie oskarża polskich leśników, że rzekomo gdzieś w masowych grobach grzebią uchodźców, niczym kiedyś polscy oficerowie byli grzebani przez rosyjskich, sowieckich siepaczy. No jest jakaś granica dopuszczalności kłamstw, które są rozpowiadane na temat Polski, Polaków, przez ludzi, którzy tą Polskę powinni godnie reprezentować. I na ten temat można dyskutować. W ramach tej dyskusji pojawiają się czasami też i mocne argumenty, ale sądzę, że problem szkalowania Polski jest problem prawdziwym. On dotyka serc bardzo wielu Polaków i szukanie jakiejś odpowiedzi, co zrobić, aby ci, którzy z szczucia na Polskę, plucia na Polskę zrobili sobie, można powiedzieć, główne zajęcie, zechcieli się zastanowić, że to nie jest droga, która prowadzi do celu.
Panie ministrze, ja przepraszam, ale koleżanka wcześniej na spotkaniu pytała, czy możemy zadać kolejne.
Dziękuję bardzo. Pani redaktor, będziemy dzisiaj dostępni. Pani...
Pan minister wyraził zgodę.
Tak, i ja obiecałem nawet pani koleżance, ale obiecałem, że będzie w temacie konferencji. Więc jeżeli pytanie o węgiel jest, pani redaktor, to oczywiście tak.
Ale to można powiedzieć, że również, ponieważ Departament Stanu w USA wydał miażdżący raport dotyczący łamania praworządności prasy w Polsce.
Nie, no pani redaktor, bardzo proszę. Pani redaktor, bardzo proszę kolejną redakcję.
I pytanie, że skoro USA są naszym sojusznikiem, to czy my jakkolwiek odpowiemy na ten
Nie no, pani redaktor,
Pani redaktor, odpowiem na pani pytanie, ale według szacunku dla innych redakcji, po tym jak inni pani koleżanki i koledzy zadadzą pytanie, jeśli zechcą.
raport?
Jeśli nie, to przejdę do odpowiedzi na pani pytanie.
bardzo proszę.
Polsat News. Chciałam zapytać o informację na Twitterze, którą umieścił senator Libicki. Chciałam zapytać o pana komentarz. Pan senator napisał, że żarliwość, z jaką redaktor Terlikowski stawia w centrum uwagi każdą ofiarę pedofilii w kościele, rodzi w panu senatorze pokusę, żeby przestać się nimi aż tak przejmować. I to jest kwestia właśnie pedofilii, więc chciałam tutaj pani zapytać, czy wie pan coś na temat rezygnacji przewodniczącego Komisji do spraw wyjaśniania spraw pedofilii złożonej podobno już w lipcu.
To były na pewno słowa nieprzemyślane, niefortunne w sensie takim, że każda ofiara pedofilii, niezależnie kto jest sprawcą, czy osoba świecka, czy duchowna, zasługuje na właściwą empatię i szacunek. Natomiast też, jak rozumiem, do słów pana Terlikowskiego odniósł się pan Libicki, do tych słów podkreślam, z relacji medialnej, bo relacje nie zawsze są precyzyjne, miałoby wynikać, że skala tego zjawiska była nieporównywalnie większa niż to do tej pory mogliśmy sobie wyobrazić. No, to w tym sensie można poddać krytyce taką opinię pana Terlikowskiego, jeśli on ją wyraził. Mogę państwu powiedzieć, że jestem człowiekiem, który od dziecka, od ochronki był w kościele, miał związek z kościołem, z siostrami zakonnymi, z księżmi i osobiście na swojej drodze spotykając dziesiątki księży, nigdy, nigdy nie miałem okazji zaobserwować ani dowiedzieć się o tego rodzaju zachowaniach. Nie przeczę jednak, że zdarzały się oczywiście negatywne, czarne owce, na które trzeba było reagować być może bardziej stanowczo. I to jest zupełnie inny fakt, ale generalizowanie, że to zjawisko miało jakoby znacznie szerszy zakres niż to miałoby wynikać z dotychczasowych ocen, jak każdy inny pogląd i ocena może podlegać krytyce. W tym sensie, jeśli pan redaktor Terlikowski rzeczywiście taką opinię wyraził, to ona może podlegać krytyce, ale krytyka była niefortunna co do słów, bo zawsze należy okazywać szacunek i empatię ofiarom. Natomiast jeśli rzeczywiście prawdą jest, że taką opinię pan redaktor Terlikowski wyraził, no to mogę powiedzieć, że moje doświadczenie przeczy temu, co pan Terlikowski był uprzejmy w tej sprawie powiedzieć, nie kwestionując w żadnym razie konieczności okazywania zawsze każdej ofierze pedofilii, czy sprawcą byłby duchowny, czy sprawcą byłaby osoba świecka, najwyższego szacunku i troski.
A przewodniczącego,
Pani
Nie mam wiedzy na temat rezygnacji. Czytałem, że pan przewodniczący, tu jadąc do państwa, można powiedzieć przed chwilą, zobaczyłem ten komunikat, czeka na wyniki kontroli NIK bodaj, ale czy ma to związek z tym faktem, nie potrafię tego skomentować, nie znam motywów pana przewodniczącego.
Bardzo proszę kolejną redakcję.
Franciszek Matusik, JPL, lokalna stacja telewizyjna. Mam takie pytanie, jakie jest Pana zdanie w sprawie regulacji znajdujących się w ustawie Lex Pilot? Czy te regulacje na rynku telekomunikacyjnym są potrzebne i dlaczego? A z drugiej strony te możliwości sprawdzania, czy to korespondencji internetowych, czy coś, to bardziej chodzi o to, że to jest do wykorzystywania przez służby, czy jak pan to rozumie?
Nie jesteśmy, jako Solidarna Polska, nie jesteśmy autorem tego projektu, ani w zakresie tego pierwszego punktu, ani drugiego. Co do drugiego punktu, który dotyczy dostępu do służb do tego rodzaju informacji, to nie widzę takiej potrzeby, aby te zmiany zostały w tej chwili wprowadzone. W każdym razie nie jestem też ekspertem w tej dziedzinie, więc chciałbym zastrzec, że wedle mojej wiedzy takie zapisy nie są konieczne. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jakkolwiek zastrzegam, że ten projekt nie był jeszcze przedmiotem oceny Solidarnej Polski. Dokonamy jego oceny i wtedy wyrazimy ostateczną odpowiedź również co do pytań, które pan był uprzejmy zadać.
Dziękuję, panie ministrze. Bardzo proszę, ostatnie pytanie TVN24.
Panie ministrze, czy mogę?
Suwerenność energetyczna i TVN24.
Dokładnie. Departament Stanu USA przygotował raport to miażdżąca opinia o naruszeniu praworządności, praw człowieka, wolności prasy. Jak pan to skomentuje? Jak rozumieć ten raport, kiedy USA to nasz sojusznik i czy polski rząd zamierza odpowiedzieć?
<clears throat> Pani redaktor, pani Mosbacher, były ambasador Stanów Zjednoczonych, często goszczących na antenie TVN24, powiedziała kiedyś, że zarzuty wobec Polski formułowane poprzez rzekomo naruszenia praworządności, zasad demokracji to jest rosyjska prowokacja i propaganda. No widać, że również czasami osoby pracujące nad tymi raportami daleko w Stanach Zjednoczonych mogą ulec tego rodzaju rosyjskiej propagandzie, o której mówi pani Mosbacher. A myślę, że wiedziała, co mówiła, bo była przedstawicielem administracji właśnie Stanów Zjednoczonych i była przedstawicielem prezydenta USA w Stanach Zjednoczonych, nominowana przez pana prezydenta Donalda Trumpa. Natomiast ja wyrażam pewną troskę o media też w Stanach Zjednoczonych, bo jeżeli tweet prezydenta Stanów Zjednoczonych czy Twitter jest blokowany, to nie wiem, czy to jest oznaka wolności, czy to jest oznaka jednak cenzury. Jak pani sądzi?
Czy polski rząd odpowie na raport?
Więc myślę, że to jest mój komentarz, który pani pytała na ten moment.
Dziękuję panu ministrom, panu przewodniczącemu, panu radnemu oraz państwu za udział w dzisiejszym spotkaniu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. To była konferencja prasowa.
Konferencja prasowa.